Melon, wstawaj! Wstawaj! Wstań! Wstawaj! O Jezu. Wstawaj, no proszę cię. O. Co, co się stało? No, y, no, zemdlałeś. Bo miałeś taką dziurę tutaj, że nie chce mi się mówić nawet. Ale ty nie powinieneś się bulować? A, no racja. Uff. Ale tak naprawdę to y, nie współpracuję z nimi. Chcę ci pomóc. Pomóc? No tak, no. Ja byłem przebrany za tego bulera. Mm, czekaj, już się uleczę. Mm. Siebie też uleczę. No ale co mamy teraz zrobić? Nie wiem, może po prostu chodźmy do szkoły? No dobra, w sumie to jest dobry pomysł. Idziemy. No dobra, idziemy. Dobra, już tutaj siadam i zaczynamy lekcję. Dzień dobry, uczniów. Jak widzicie, mamy nowych uczniów. Sans i Papyrus. Sansa i Papyrusa. Dzień dobry, ludzie. To ja, Waluigi! Znaczy, y, Papyrus. Ała!
Daisy, Daisy.
Ała! Czekajcie. Nie. Ale jestem... Ale jestem critical, znaczy jestem Sans. Jestem Sans Acją. <laughs> Jestem Sans! No co no, robię żarty o kościach. Um, no dobrze, siadajcie. Więc tak, dzieci, dzisiaj będzie... Ej, Korn! No co? Co Melon? Um, ja chyba znam tych gości. To? Nie myślisz? Tak myślisz?
Tomek później.
No tak, przecież oni są z gry Undertale. Ty, no faktycznie. Nie, ta fajna lekcja. Ale fajna lekcja o kościach. Sans, naduś te żarty. No dobra, ziomo kościu. No co Sans! Dobra, już nie będę.
O, w końcu przerwa. Więc jesteście z innego uniwersum? Zgadza się. Jesteśmy z Undertale. E, Okej. Ej, ej, pst, ludzie, musicie uważać. Czai się tu czara, kara. Ona chce nas zabić. <laughs> Wiem, że mnie przyjęto, ale... Patrzcie, jak to nie jest super. Nie. O nie, to czara! Witaj, Sans. Odejdź, babo! Ło! Bra Papyrus, dzień dobry. Trafiła! Ta! A, zabija mnie! Uciekajcie! A! Nie ma uciekania! <laughs> Zabija mnie brata! Żegnaj, kara. Nie wracaj tu już. Papyrus, wskrzeszam cię! Ała, w dupę! Ach, dzięki, Sans. Nie ma za co. Uważaj, bracie, bo tu... No, będzie źle. Już, widzi, już widzicie, czemu ym, Czara chce nas zabić. Ponieważ chce usunąć nasz świat. Co mamy zrobić? Pomóc nam zniszczyć czary. Myślałem, że jest jedna czara. Są wiele kar. Jest dużo kar. <clears throat> No dobra, to to y, pomożemy wam. Okej, ludzie. Ja użyję moich kości. Sans! No co? Dobra, no to... No to ym, jutro pójdziemy do bazy czary. No dobra, ale musicie nam dać bronię, no właśnie. Damy wam nasze kości. Okej, stoi, umowa. Stoi. Piąteczka. Żółwik.
Przy... Dobra, to jutro się widzimy. Yy, po co nam te shotguny? No jak to po co? Żeby zniszczyć karę. W sensie karę. O no, faktycznie.
Nie zamykaj.
A wy co będziecie używać? Będziemy używać naszych kości. Pokonamy je. O, znowu się spotykamy. Sans i Papyrus. Najpierw zabiję waszych kolegów. Giń! Nie! Ała! Zabić kary ich! Kary, zabić ich! Dobra.
Teraz się ładnie pada, tak nie.
Żyjcie to!
Teraz nad ręką się ładnie pada, wiesz?
No teraz ja!
Bo ja nie podrzucała.
Ja lecę z wami walczyć!
To nie, to nie, nie daje się.
Mm. Nie!
Chory się nie.
Nie!
Zdało się.
Prze- przebrałem się specjalnie dla kor- za Korna. To ja. Znaczy za ym, dynię. Pomścicie mnie! Mm. Zabiliście nam kolegę! Już nie jest waszym kolegą, bo my żyjemy jeszcze.
Powinieneś ten kupować.
A, zamknij się!
Ja wezmę to.
Ech. Nie. Korn. Spokojnie, zrobiłem pogrzeb. Ała, i ręka mnie... Skalczyłem się w rękę. Spokojnie, teraz ja idę pierwszy. No, dobra. Chodźcie, tam jest więcej. W sumie to są dwie. Papyrus. Zabijemy cię. Nie. Sans, pomóż! Dobra. Dzięki, Sans. Idziemy dalej. O nie, jedna czara ma włócznie. Giń, Papyrus.
O! Papyrus! Ała. Ała. Dobra, pożałujecie tego, że z nami zadarliście. O! O!
Czy tak, przykładowo, dzisiaj jest co, środa, nie?
Popatrzcie, kogo tu nami.
Nakaz na w środę, czternasty, to możesz ją odebrać do piątku do, do godziny czternastej.
Nie. Mm. O, kur, kurde, odciąłem jej głowę. O. O, jeszcze wrócimy tu. Udało nam się. Udało nam się. Pożałują tego. Idę walczyć z... Z... z główną czarą, bo to były jej klony. No dobra. Powodzenia, Sans! Powodzenia! To twój koniec! Sans. Nigdy! Odpalam bedtime. O! Yeah! O! Moja noga! A, o, wycofuję się! Wycofuję! Sans, czekaj na mnie! O! Ała! Ała! Moja noga! O! Uleczmy się, tak. Ach. Szkoda mi twojej nogi, Sans. Mi też szkoda. Ale takie życie. Ugh. Ech. Musimy walczyć z Ka- Pamiętaj, walczymy z karą. Albo pokonaliśmy już ją. A no tak, racja. Jeszcze nie pokonaliście mnie. Gdy cię pokonam, będę niepokonana. S Co? A ja też cię pokonam. Oła. Co? Jest jeden sposób wskrzesić moich synów. Jaki? Musisz pokonać Frisk.